Sekundka. Sekundka, już przechodzimy do kalendarza. Tu chochlik mi wyskoczył, ale ok, wszystko już jest w porządku. Dobrze, i skupmy się oczywiście na najważniejszych wydarzeniach. Dziś w nocy poznamy wyniki japońskiego PKB. Dziś, jak standardowo co poniedziałek, trochę o Japonii będzie. No ale przede wszystkim najważniejszy jest wtorek i dane odnośnie amerykańskiej inflacji. Również poznamy wyniki, bardzo ciekawe dane z Wielkiej Brytanii, dane dotyczące zatrudnienia, a w środę dane dotyczące inflacji. W dalszej kolejności poznamy stan amerykańskiej konsumpcji, dane z rynku pracy, inflacja PPI i na koniec dane odnośnie brytyjskiej konsumpcji. To są oczywiście wybrane przez kalendarz najważniejsze informacje. Jeśli uznam, że któreś z wydarzeń będzie istotne dla rynków, mimo pozornej mniejszej istotności, to oczywiście również o tym będę Wam wspominał. Dobrze, natomiast słowo o właśnie amerykańskiej inflacji. Konsensus zakłada dalszy spadek zarówno inflacji bazowej, jak i inflacji w ogólnym ujęciu. No, w ubiegłym tygodniu pokazywałem Wam wskaźniki wyprzedzające, które zwiastują, że kluczowe dla inflacji, czyli cena żywności, ceny usług i ceny najmu będą spadać. Pytanie tylko, w jakim tempie, bo są to wskaźniki opóźnione. No a po drugie, czy nie pojawiły się w ostatnim czasie czynniki pomijane do tej pory, które albo nie powodowały wzrostu inflacji, albo nawet wpływały na jej spadek, które, jak się mogą okazać, wpłyną jednak teraz na wzrost inflacji. Jutro się przyjrzymy temu dokładniej. Natomiast dziś kilka słów o obligacjach, bo spójrzcie, ceny amerykańskich obligacji dosyć mocno spadają, a to oczywiście powoduje presję na umocnienie dolara i osłabienie indeksów. To jest szczególnie ważna zależność teraz, bo spójrzcie, gdy indeksy w ostatnim czasie mocno odbiły i wybiły wyraźnie szczyty z poprzedniego ruchu wzrostowego z końca listopada, tak wzrost na obligacjach był znacznie skromniejszy. Mi się wydaje, że to dlatego, że to może wynikać z sezonu wyników, które tak kolokwialnie mówiąc bodźcowały rynek akcji, ale jeśli ten trend na obligacjach amerykańskich będzie kontynuowany, to moim zdaniem tempo się może wyrównać i obligacje pociągną za sobą indeksy amerykańskie do głębszej korekty. Jeszcze w kontekście jutrzejszych danych to bardzo przestrzegam przed takim zbyt mocnym przywiązaniem do tych ostatnich zależności, które działały przez ostatnie miesiące, czyli inflacja rośnie, no to oczekiwanie, że Fed zaostrzy i odwrotnie, że inflacja spada szybciej niż zakładał konsensus, no to oczekiwanie na pivot. Szczególnie ostrzegam przed tym drugim scenariuszem, bo jeśli dojdzie do pozytywnego zaskoczenia i niższego odczytu inflacji, to nie ma zbyt wiele miejsca na zmianę oczekiwań co do działań Fed, moim zdaniem. Poza tym analitycy coraz mocniej uwzględniają te zbliżające się problemy, które wystąpią po zakończeniu walki z inflacją. No bo do tej pory działało to na takiej zasadzie, że nastrój rynków zależał tylko i wyłącznie od rezultatów tych działań wymierzonych w właśnie walkę z inflacją. A tu się może okazać, że inflacja się skończy, a pracy będzie mniej, oszczędności będą przez inflację wypalone, mimo że inflacja na przykład się zatrzyma, to i tak ceny pozostaną wysokie. Ceny będą dużo wyższe niż przed okresem wzrostu inflacji, a płace w takim tempie nie rosły. No a z drugiej strony to na pewno taka skuteczna walka z inflacją na pewno ograniczy konsumpcję, więc ten krajobraz po okresie walki z inflacją nie zapowiada się wcale jakoś różowo i rynki mogą zacząć to dyskontować, co będzie powodować, że nawet niższe odczyty inflacji nie będą już powodować tak silnych wzrostów. No ale o tym się z czasem przekonamy. Natomiast ten drugi scenariusz, czyli sytuacja, gdyby w tym otoczeniu, że wszyscy prognozują dezinflację, to opiera się na rozsądnych założeniach i w oparciu o zachowanie czynników wyprzedzających, no to gdyby się jednak okazało, że inflacja rozczaruje i będzie wyższa niż oczekiwania konsensusu, no to mamy niemalże hektolitry paliwa dolane jako paliwo do spadków na mocną drogę w dół. Może nie do nowych dołków, ale do wyraźnej korekty. Dobrze, no i słowo o Japonii, jak już co poniedziałek <laughs> ostatnio stało się to niejako tradycją, ponieważ szczególnie w ubiegłą niedzielę jen wyraźnie się osłabił w odpowiedzi na plotki, że prezesem ma zostać aktualny zastępca prezesa Kurody. Nie pamiętam teraz nazwiska, a widzę, że tutaj w tej grafice tego nie ująłem. Natomiast w drugą stronę w piątek ponownie jen zaskoczył Bank Japonii, czy otoczenie Banku Japonii zaskoczyło rynki, ponieważ pojawiły się wiadomości, że prezesem ma zostać pan Ueda, czyli kandydat o znacznie bardziej jastrzębim nastawieniu. Dziś się nie będziemy mocniej w sytuację na rynku, na japońskim jenie, nie będziemy zbyt głęboko wchodzić, dlatego że zrobiliśmy to w ubiegłym tygodniu, natomiast tylko słowo przypomnienia, że moim zdaniem niezależnie od wyboru kandydata uważam, że korekta w kierunku, w którym korekta tego kierunku, w którym podążał BOI przez ostatnie lata, jest konieczna, bo po prostu wreszcie zmieniło się tło. Pomijając już samą inflację, która przekroczyła cel, to przede wszystkim najważniejszy wskaźnik dla Banku Japonii, czyli wynagrodzenia wzrosły w grudniu najszybciej od 1997. W grudniu zanotowano wzrost nawet prawie o 5%, czyli wyraźnie powyżej poziomów, które obserwowano wcześniej. Zobaczymy, na ile jest to trwały wynik. Natomiast niewątpliwie tych sygnałów, że Bank Japonii, niezależnie kto będzie kandydatem, będzie musiał zmienić swój kierunek. Oczywiście trudno mówić o podniesieniu stóp procentowych, bo to raczej się szybko nie wydarzy, nawet to otoczenie najbardziej jastrzębie w BOI raczej tego nie wskazuje. Natomiast wystarczy, że zostanie zrewidowana polityka kontroli krzywej dochodowości i ta górna granica, która jest górna granica japońskich obligacji, która aktualnie wynosi 0,5%, wystarczy, zostanie podniesiona do procent, półtora, to wywoła skalę, ogromną lawinę różnych działań na różnych rynkach, o tym mówiliśmy w tamtym tygodniu i będzie to bardzo ważne dla rynków i uważam, że ten scenariusz jest jak najbardziej realny i to może również spowodować, że jen będzie jedną z lepszych walut jedną z mocniejszych walut w 2023 roku. Natomiast dziś chciałbym jeszcze powiedzieć o tym, co wydarzyło się na rynku ropy w piątek. Cena wyraźnie wzrosła, a to w odpowiedzi na zapowiedź, że Rosja zmniejszy swoją produkcję w marcu o 500 tysięcy baryłek. Oczywiście wiele portali już ogłosiło wielki sukces, że jest to efekt limitu nałożonego w zeszły weekend na produkty ropopochodne z Rosji, też efekt limitu cenowego wcześniej nałożonego na handel ropą rosyjską. Natomiast ja wokół tej sprawy mam znacznie więcej wątpliwości, jak to interpretować i o tym chciałbym dziś powiedzieć troszkę więcej. Po pierwsze, rzeczywiście dochody rosyjskiego eksportu ropy i produktów gwałtownie spadną. Spójrzcie, nas interesuje różnica pomiędzy rokiem 2022 a 2023. Ten spadek będzie ogromny, bo o prawie o 67 miliardów dolarów. Natomiast należy pamiętać, że mówimy o samej sprzedaży, a mówiłem, jak zmienił się sposób handlu rosyjską ropą i gdzie Rosja jeszcze zarabia. Natomiast o ile, tu jedno sprostowanie, o ile transport niechcianej ropy rosyjskiej było dosyć łatwo przekierować na inne rynki, tak, z wprowadzonym limitem na produkty, do którego Rosja nie ma zamiaru się stosować, tutaj będzie sprawa dużo trudniejsza. Bo po pierwsze, spójrzcie, w ciągu ostatnich lat mniej więcej 40% oleju napędowego, który trafiał do Unii Europejskiej, pochodził właśnie z Rosji. I gdy spojrzymy na 2022 rok, wcale nas interesuje oczywiście czarna linia, te wartości się jakoś drastycznie nie zmieniły. Pod koniec ubiegłego roku było to ponownie 40%. I mimo że Unia Europejska ma zapasy diesla, poczyniono również działania, żeby zapobiec ewentualnym deficytom, natomiast plany to jedno, a rzeczywistość to drugie. Natomiast, żeby sprostować, to też nie jest tak, że to Rosja ma w szachu Unię Europejską i to my musimy się martwić. Tylko musimy się martwić, ale nie tylko my. Bo spójrzcie, to rosyjski eksport produktów jest bardziej zależny od Unii Europejskiej niż Unia Europejska od importu produktów z Rosji. Oczywiście mówię o produktach paliwowych. Spójrzcie, jeśli chodzi o udział, Unia Europejska stanowiła ponad 50% nawet pod koniec ubiegłego roku i na początku 2023 roku, jeśli chodzi o eksport produktów z Rosji do Unii Europejskiej. Więc to Rosja musi się martwić, żeby znaleźć nowych nabywców. I teraz co się może wydarzyć?
Po pierwsze, Rosja może dostosować się do wprowadzonych limitów, co raczej nie nastąpi moim zdaniem, a druga sprawa to, że Rosja w jakiś sposób te limity będzie obchodzić, podobnie jak w przypadku handlu ropą. Tak jak mówiłem, tutaj mechanizm będzie bardziej skomplikowany, natomiast to już się dzieje. Rosja wysyła swoje produkty do Maroko, do Turcji, do Egiptu, a potem one wracają do krajów Unii Europejskiej. Spójrzcie na tym przykładzie, jak wzrósł ostatnio eksport produktów do Turcji, przepraszam, z Rosji do Turcji. Oczywiście również może to działać na takiej zasadzie, że Rosja będzie eksportować ropę do innych krajów, i korzystać z mocy rafineryjnych innych właśnie krajów. Natomiast ważne, żeby to rozróżnić. Paliwa, eksport paliw to jest jedna sprawa, natomiast druga sprawa to produkcja. A tę, jak mówiłem, Rosja ma zmniejszyć w marcu o 500 tysięcy baryłek, co jest znaczną kwotą w zestawieniu z wielkością eksportu, który w 2022 roku wynosił około niecałych 5 milionów baryłek dziennie, czyli prawie 10%, czyli ponad 10%, przepraszam. I teraz zastanówmy się, jakie są realne powody dla takiej decyzji. Po pierwsze, uważam, że może to być blef, czyli prosta sprawa. Rosja zapowiedziała to, żeby wywołać wzrost cen, a będzie produkować tyle samo. Po drugie, może to być nacisk polityczny, który ma wywołać zmniejszenie wsparcia. Tutaj podkreśliłem słowo timing, dlatego że trwa aktualnie objazd prezydenta Ukrainy po sojuszniczych stolicach, a karta energii to jest bardzo ważny czynnik w tej wojnie. No i trzeci scenariusz, który uważam, że jest bardzo możliwy, a mianowicie to, że Rosja zaczyna mieć problemy na tle infrastruktury i ten brak zachodniego sprzętu i ekip do serwisowania pól wreszcie daje o sobie znać. I tu się na chwilę zatrzymajmy, bo gdy wybuchła wojna i wprowadzono sankcje, to prognozy spadku produkcji w Rosji sięgały nawet 3 milionów baryłek dziennie. Wynikało to między innymi z faktu, że wyjście z Rosji zapowiedziały takie firmy jak Baker Hughes, Schlumberger czy tutaj widoczny na zestawieniu również Halliburton. To jest o tyle ważne, że te firmy mają, zagraniczne firmy mają znaczny udział, jeśli chodzi o infrastrukturę Rosji, szczególnie jeśli chodzi o o serwis pól. I jedna ważna rzecz, o ile była taka presja społeczna na BP, na Shell, ogólnie firmy, które zajmują się przede wszystkim wydobyciem ropy, tak presja na te firmy, które działają w tle, jak właśnie wymienione trzy, była znacznie mniejsza i to spowodowało, że te firmy niby wyszły z Rosji, natomiast polegało to na tym, że sprzedały swoje, no to co miały razem z know-how lokalnym firmom z Rosji. To spowodowało, że know-how, pracownicy i tak dalej w tej Rosji zostali i to spowodowało między innymi to, moim zdaniem, że dzięki temu produkcja w 2022 roku pozostała na niemalże niezmienionym poziomie. Natomiast to, co niepokoi oczywiście Rosjan, to fakt, że mocno ograniczono liczbę nowych projektów. W 2022 roku było to zaledwie 17 pól, które razem dały zawrotną kwotę 5000 baryłek dziennie nowej produkcji. Dla porównania w ciągu ostatnich 5 lat w Rosji rozpoczęto eksploatację 253 pól, co w 2022 roku dało wzrost o 460 tysięcy baryłek. I to jest wyraźny sygnał, że po prostu Rosja zaczyna mieć na tym polu problemy i to cięcie wynika po prostu z braku odpowiedniego know-how, a pamiętajcie, że oczywiście to zależy od rodzaju złóż w ramach danego kraju. W Rosji raczej są to złoża pojemne, natomiast tak czy inaczej, aby utrzymać produkcję, trzeba stale wykonywać nowe odwierty. A co więcej, część złóż w Rosji znajduje się na terenach tak zwanej wiecznej zmarzliny. To powoduje, że gdy tam raz zakręci się kurek i zakończy się wydobywanie ropy, to ten projekt nigdy nie będzie mógł zostać ponownie uruchomiony. Dobrze. Więc tak podsumowując, bo wszedłem w dygresję, dla mnie najbardziej realne są te dwa scenariusze, czyli blef i problemy techniczne, które wynikają właśnie z braku możliwości konserwacji. Jeśli dla świata i dla cen ropy najgorszy byłby ten scenariusz. Oczywiście dla cen ropy najlepszy, a dla świata najgorszy, ponieważ to będzie oznaczać, że zacznie się stopniowa degrengolada rosyjskiego serwisu, rosyjskiego sektora naftowego. A spójrzcie, to oczywiście jest przerysowany przykład, natomiast kiedy upadł ZSRR, no to problemy sektora spowodowały spadek produkcji prawie z 11 milionów baryłek do 6 milionów baryłek. I spójrzcie, poziom 10 milionów baryłek przekroczono Dopiero po 2010 roku. Ile lat zajęło odbudowanie sektora? Wiadomo, teraz know-how jest znacznie lepsze, lata te firmy były obecne, natomiast takie odcięcie i brak nowego napływu wiedzy, bo zakładam, że sankcje będą trwały latami, będzie powodować, że rosyjska produkcja będzie stopniowo spadać i nie będzie możliwości utrzymania jej na aktualnych poziomach. Oczywiście aktualnie uważam, że nadal ta opcja z blefem jest również bardzo możliwa. I szczególnie możliwa, jak się popatrzy na to, co zrobiła Arabia Saudyjska, która ostatnio podniosła ceny za ropę dla swoich odbiorców, bo zakładam, że oni o planowanym ruchu Rosji wiedzieli i może się okazać, że albo faktycznie jest to blef i Arabia Saudyjska dobrze o tym wie, szacując potencjalny popyt, no albo może Arabia Saudyjska się myli i faktycznie w Rosji są problemy. To o tym się przekonamy w ciągu najbliższych miesięcy, natomiast ewidentnie jest to sygnał prowzrostowy, szczególnie jeśli zrealizuje się scenariusz numer 3. Dobrze, przejdźmy do rynku, bo czasu pozostało niewiele. Mamy dosłownie 5 minut, więc tak na szybko. Ok, powinniście widzieć moją platformę. I zacznijmy sobie od indeksu S&P. Tak jak wspomniałem, amerykańskie indeksy nie zanotowały jeszcze tak wyraźnych spadków jak amerykańskie obligacje, a według zasad teoretycznie powinny. Natomiast jak odsunąć się od fundamentów i spojrzeć stricte na technikę, to spójrzcie, mamy bardzo ważny poziom oporu, który jest respektowany przez cenę indeksu S&P. Kilkukrotnie nastąpiła już reakcja prowzrostowa. Zakończenie tygodnia to mamy tutaj dość długi knot, no a piątek to już w ogóle świece typu pin bar. Dziś to wygląda również podobnie. Co więcej, jakbyśmy puścili linię trendu, to mamy formację, to mamy coś na kształt flagi. No, tylko trudno właśnie tak to jednoznacznie zaznaczyć, natomiast schemat ruchu jest zachowany, a to może wskazywać, że jeśli nie doszłoby do wybicia dołem z tej formacji przy trzecim, no to czyli teraz, przy trzecim kontakcie z linią trendu, to w odniesieniu do zasad analizy klasycznej i tej formacji powinniśmy kontynuować ten ruch w górę i jego zasięg pozwoliłby na, już sekundka, zmierzmy sobie to.
No nawet na wzrost powyżej 4220 punktów. Natomiast ja ostrzegam w tym momencie przed graniem w górę, dlatego że, tak jak mówiłem, obligacje wysyłają bardzo silny sygnał spadkowy. Spójrzmy sobie jeszcze na inne pary, które ostatnio regularnie analizujemy, nieco odchodząc od dolara. I zacznijmy sobie od funta do Australijczyka, ponieważ tu nadal obowiązuje, nadal dominuje formacja trójkąta symetrycznego. O. I uważam, że wyjście górą jest bardziej możliwe. Uważam, że w piątek o tym zresztą mówiliśmy, przed funtem krótkoterminowo są dobre perspektywy. Uważam, że nawet jeśli by doszło tutaj do jeszcze jednego kontaktu, no to tworzy to okazję do zajęcia pozycji długich. Oczywiście w bardziej konserwatywnym rozegraniu to należy takie wzrosty rozważyć dopiero po wyjściu górą z tego trójkąta i taki scenariusz uważam, że scenariusz odwrócenia tego krótkoterminowego ruchu spadkowego właśnie się w najbliższych tygodniach będzie realizował. Celem tej formacji oczywiście powinien być mniej więcej zasięg tego trójkąta, czyli około 300 pipsów po wyjściu. No to oznaczałoby nawet wzrost do tych poziomów z 19 stycznia, czyli mniej więcej w te rejony. I na koniec jeszcze euro Nowozelandczyk, którego męczymy już od kilkunastu dni, ale tam cały czas nasz scenariusz obowiązuje. Mówię oczywiście o scenariuszu prowzrostowym. Proszę mi dać chwilkę, bo mi uciekła gdzieś ta para. Gdzie ja mam? Sekunda. Nie wiem, o jest, ok. Spójrzcie, ponieważ tutaj nadal, mimo że dzisiaj to już nie wygląda tak dobrze jak jeszcze kilkanaście dni, jak kilka dni temu, tak cały czas rynek nie zanegował tego, trwale nie zanegował tego silnego impulsu, dlatego uważam, że nadal na euro do dolara nowozelandzkiego nadal mamy sentyment prowzrostowy i uważam, że kluczowa będzie reakcja ponownie w w otoczeniu tego górnego ograniczenia formacji flagi. Uważam, że dopóki nie została zanegowana ta silna prowzrostowa świeca, to ruch wzrostowy będzie kontynuowany, a zasięg tej formacji wskazuje nawet na to, że możemy zbliżyć się w okolice szczytu z końca października, początku listopada, więc ten potencjalny ruch jest całkiem obiecujący. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia jutro.